Tu Biuro Wszelkiego Pocieszenia. Jest kilka rzeczy, które powodują, że prowadzenie samochodu bywa zmorą i męczarnią. Może to być kierowca w kapeluszu, który prowadzi auto z wdziękiem krótkowzrocznego nożownika. Może to być pani, która wie, że za dziesięć kilometrów będzie skręcać w lewo, więc już na wszelki wypadek jedzie lewym pasem. Może być to prędki w czynach, a wolny od rozumu młodzian wyprzedzający cię z prawej poboczem. Może to być wreszcie pan oszczędny, który nad życie ukochał swoje żarówki w kierunkowskazach i używa ich tylko od wielkiego dzwonu. Ale jest jedno zjawisko, które powoduje, że kiedy o nim myślę, to ze zdenerwowania zaczynam fizycznie przypominać osła, który właśnie dowiedział się, z czego się robi salami. Jest to tak zwana jazda zbiorowa. Są dwa stadia tego zjawiska. Jazda z jednym pasażerem, który wie lepiej, i jazda z wieloma pasażerami, którzy wiedzą lepiej. Generalnie chodzi o to, że pasażerowie udzielają rad. Zmień pas, zjedź w lewo, skręć w prawo, wrzuć czwórkę i tak dalej. Dopóki jedziemy z jednym pasażerem, który wie lepiej, to jeszcze jest pół biedy. Ale zdarza się, że mamy pełne auto pasażerów, którzy prowadzą dużo lepiej niż my i lepiej znają drogę. Pasażerowie jadący z tyłu siedzą wczepieni w oparcia przednich foteli, nierzadko ciągnąc je do siebie, kiedy wydaje im się, że zagrożenie na drodze sięga zenitu. Cały czas mówią, komentują i doradzają. Wtedy najczęściej pasażer siedzący obok kierowcy nerwowo markuje hamowanie, zwijając w trąbkę ruchliwymi stopami dywanik na podłodze. Od czasu do czasu w samochodzie rozlega się jakiś dramatyczny okrzyk, na przykład rany boskie albo już po nas, powodujący u niczego niespodziewającego się kierowcy stan przedzawałowy. W sytuacjach skrajnych pasażerowie lubią sobie nawet chwycić za kierownicę i ciągnąć ile sił. Ich aktywność nie kończy się wraz z zatrzymaniem auta. Radzą też na parkingu. Postaw inaczej, za blisko drugiego, uważaj, bo otrzesz i tak dalej. Nasuwa się pytanie, jak temu można zaradzić? Odpowiedź jest prosta. Tak prosta, jak rzadko która odpowiedź na skomplikowane pytanie. Temu nie da się zaradzić.